Kto był największą gwiazdą w tej komisji, pana zdaniem?
No jest zdecydowanie z mojego punktu widzenia Jan Rokita.
Szkoda panu, że go nie ma w polskiej polityce?
Bardzo szkoda. Przypadek Jana Rokity wiele mi mówi. Pokazuje, że w polityce niestety nie ma miejsca dla ludzi, którzy nie są bardzo twardzi i zdeterminowani.
Czyli jest za mało, był zdeterminowany?
No, Jan Rokita nie bez powodu przegrał rywalizację z Donaldem Tuskiem. Dał mu się wielopoziomowo ograć. Nie okazał wystarczającej determinacji, nie okazał wystarczającej siły. Był zbyt naiwnym człowiekiem. No i niestety przegrał. Bardzo tego żałuję.
Może to była kwestia zachowania rodziny. Tam pamięta pan, była historia z jego żoną, która była w Prawie i Sprawiedliwości, Nelly Rokita.
Tak, tych sytuacji było wiele, natomiast one wpłynęły na to, że Jan Rokita niestety przegrał z Donaldem Tuskiem. Mi znacznie bliżej jest do Jana Rokity niż do Donalda Tuska i wolałbym bardzo, żeby Platforma Obywatelska miała twarz właśnie Rokita, a nie Tuska.
Ale to się już nie zdarzy, bo Jan Rokita nie zamierza wrócić do polityki. Parę miesięcy temu siedział w tym miejscu, w tym studiu i powiedział, że dobrze, że odszedł, dlatego że w polityce za dużo do powiedzenia miał zły. Tak naprawdę diabeł.